Dzień dobry.
Cześć.
Słuchajcie, taka szybka dogryweczka, ponieważ dzisiaj był ten filmik, gdzie Dorenda mniej więcej pokazuje swój nowy projekt, opowiada troszkę o nim, ale nie zdradza tajemnicy, co to będzie. I pojawiło się kilka różnych już ciekawych komentarzy, już nawet dzisiaj rano jak czytałem, to fajne pomysły tam pisaliście na przykład, że zrobi tandema, żebyśmy wszyscy razem na jednym rowerze razem z Lisą mogli jeździć. No i oczywiście były też inne ciekawe komentarze, także postanowiliśmy nagrać teraz szybko ten filmik, ponieważ słuchajcie, stworzyliśmy ankietę i mamy do was pytanie, żebyście po prostu wzięli udział. Jak myślicie, co to będzie? Tam jest bodajże 5 albo 6 odpowiedzi, nie pamiętam. Zaraz Dorenda przeczyta wam. Jedna z nich jest, słuchajcie, prawdziwa. Ja muszę biec, bo dziecko gdzieś <laughs> uciekło z wózkiem, żeby nie poszło na drogę, a Dorenda wam przeczyta. A potem zobaczycie jeszcze końcówkę tego filmu z dzisiaj. Więc ja się żegnam, pa!
No więc odpowiedzi są takie. Pierwsze, przerobi stare MTB na gravela. Drugi, rozmontuje na części i pomaluje ramę na inny kolor. <clears throat> Potem jest przetnie, pospawa i zrobi tandem. Potem jest przerobi na elektryczny rower albo zamontuje pływaki i będzie rower wodny. No, ciekawe, co wy myślicie? Która z tych odpowiedzi jest ta poprawna?
No, jeszcze jednak się pojawiłem, bo musiałem biec <laughs> za dzieckiem i byłem w ostatniej chwili, dobiegłem, a ona już prawie wchodziła na drogę. Co prawda tutaj w osiedlówce no to jest mały ruch, no ale zawsze lepiej, żeby takie małe dziecko na drogę samo nie wchodziło. Także słuchajcie, ja się żegnam jeszcze raz. Dorenda się chyba też żegna, czy jeszcze coś chcesz powiedzieć?
Oczywiście. Nie, ja skończyłam.
Lisa się z wami też żegna, chociaż nie potrafi tego jeszcze wyartykułować. Ale strasznie ją dzisiaj nosi, po prostu ona ma tyle siły, ja bym chciał mieć tyle siły, co ona ma, to wtedy bym chyba, nie wiem, w miesiąc przejechał wokół świata, ale niestety już nie mam tyle energii, co ona. Ale może ona nas tym wszystkim zarazi. Dobra, pa!
Pa!
Pa, pa, pa! Pa, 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 pa! Lisa, pa, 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 pa!
No słuchajcie, ja też chcę coś robić przy rowerach. Nie będę budować całego roweru, ale chcę go przerobić. Kupiliśmy w zeszłym tygodniu taki od takiego górala. Przez internet używane, nic takiego specjalnego. Ale chcę go przerobić, ale nie powiem wam na co. Właśnie to będzie zagadywanka taka. Piszcie w komentarzach, co myślicie, co będę robić. Mogę tylko powiedzieć, że już wczoraj przyszło jedno bardzo duże pudło z materiałem, który będzie potrzebny. Czekamy jeszcze na drugie pudło i wtedy można zacząć. Więc następny odcinek to pewnie będzie rozpakowanie tych pudeł. Wtedy zagadka będzie rozwiązana, zobaczycie, o co chodzi. Do tego czasu piszcie w komentarzach, co myślicie.
I no, to na razie na dzisiaj wszystko, więc dzięki za oglądanie. Życzę miłego dnia, bo chyba zobaczycie to w tygodniu. Chciałam powiedzieć weekendu. Miłego weekendu w sumie też życzę. <clears throat> Śledźcie kanał, to zobaczycie, co dalej będzie. Pa!